Dzień dobry, witam Was, Kosmos z tej strony i dzisiaj otworzę Just Kick-Ita. Jest to numer dziesiąty dwa, na, łamany na szesnasty i kosztuje dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W środku dwie saszetki z naklejkami, dwie z kartami i dwie limitki. Na początku pokażę Wam zapowiedź kolejnego numeru. Uuu, dwie paczki kart, jeden power up i tylko jedna limitka. No, słabo, ale na razie zajmijmy się tym. Jedna paczka kart, jedna naklejek i pokazuję limitkę. O, dobra. Perotti, Souza, Majada, Cirno, Hamels i Alcantara. To jest moja powtórka. Naklejeczki. To będzie moja pierwsza saszetka naklejek. Zobaczymy, co wpadnie. O, Kanada, kobiety i herb Bayernu. Dwie naklejki specjalne, fajnie. Evra, Fernandez i Silensen. I pierwszą limitką jest Angel Di Maria. On już się pojawił wcześniej, myślałem, że będą nowe. No ale niestety nie ma. Kolejna paczka. Dani Alves, ym, Roger Martinez, Kasper Schmeichel, Leonardo Jara, Rui Patricio i Marcel Schmei-, Schmelzer. Naklejki. O, Cavani. Aha. osiemdziesiąt osiem goli? Coś takiego. No chyba tak. To sobie postawimy. I herb Olympique Lyon. Również Guilherme, Morgan i Marines. I druga limitka. Uwaga. Douglas Costa. Ona już się też pojawiła. Jest chyba częstsza od Di Marii. No, nieźle. Chociaż kolejny numer nie zapowiada się jakoś świetnie.
No, niedługo kolejne filmiki z kartami, będą też z klockami. No i cześć.